Film Konopskiego miał wyglądać zupełnie inaczej. Wszystko, o czym mówił Wardęga, jakoby źle się miało zestarzeć, nie znalazło się tam, dokładnie przez Boxdela. Czy poziom manipulacji sięgnął zenitu?
Subskrybujcie kanał i bądź na czasie. Teraz jak bumerang wraca na temat Buxtona oraz Pandory, bo szalony reporter w swoim ostatnim odcinku zarzucił Boxdelowi, że przekupił Olciak mieszkaniem w Warszawie. Więc od początku szalony reporter wkurzył się na Boxdela, bo umawiali się na rozmowę na żywo i Boxdel przysłowiowo ogarnął temat, czyli nie przyjechał. Reporter chciał skonfrontować Michała, bo kolegom z branży na podcaście nie do końca się udało, za co mocarnie wypunktowali ich widzowie w komentarzach. I rzeczywiście w swoim wideo zawiera sporo celnych strzałów, na przykład ten dotyczący dodawania filmów i odpowiedzi Boxdela przed moim filmem, jednocześnie tymi materiałami wybijając mi z rąk sporo materiałów, których finalnie nie ujrzeliście, bo jedna z dziewczyn wycofała się przez leak jej danych, a z Olciak to każdy wie o nagłej zmianie narracji.
Czy ty podejmowałeś jakieś działania, żeby w tamtym filmie już nic więcej nie było? Czy może publikowanie tych filmów, zaproszenie do niej Olciak, która zmieniła nagle zdanie, nie było powodem, że w tym filmie Konopskiego się coś nie znalazło? To było totalnie wbrew jakiejkolwiek logice i strategii dawać statementy przed filmem, w którym się miało ukazać tak wiele.
Została też zwrócona uwaga na różnicę w zeznaniach Olciak, która najpierw mówiła, że rozsyłanie jej mocnych zdjęć przez Boxdela nakłoniło ją do prób s***ych, a potem na filmie z Michałem była gadka, że to były zwykłe softy, już dawno to wyjaśnili i tak dalej.
Olciak kilka dni wcześniej mówi, że przez to miała próby i teraz nią przegadałeś.
Tak, no to była dosyć gruba drama, przez którą właśnie miałam y, próby samobójcze i to było naprawdę, to był naprawdę ciężki okres w moim życiu.
Ty mówisz tutaj, że to był taki sofcik, co sobie parki wysyłają.
Takie softy są, wiadomo, że ten, że parki sobie wysyłają.
Dlaczego ona mówi, że dużo bardziej pikantne wysłała do ciebie, a ty mówisz, że to była taka rzecz, co sobie parki wysyłają i to wysłałeś koledze, to wysłał dalej.
Widziałem jedno ze zdjęć Oli, które Boxdel wysyłał dalej, było to na czacie z inną dziewczyną i rzeczywiście to było tak zwane soft zdjęcie, na którym tak dużo nie było widać, ale jakie fotki i ile tych fotek wysyłał na przykład na czatach z innymi youtuberami, to wie już tylko sam Michał, bo wtedy youtuberzy traktowali rozbierane fotki swoich fanek jako trofea, którymi się wymieniali jak kartami Pokémon.
Za życie chłopaki nie poruszyli głównej sprawy, czyli nudesa od nieletniej, bo ja nie chcę mówić, nie, nie wiem jak on wyglądał, ale no rozsyłanie takim zdjęć jest karane. Każdy to pomija, każdy mówi o jakichś twoich rozmowach, o, o głupich studiarskich tekstach. Tam był nudes, który Ola określiła jako pikantny.
Wiem, że Ola wysyłała mocniejsze zdjęcia do Boxdela i jednego zdjęcia mocno żałuję. O rozesłanie tego zdjęcia posądzał Boxdela Stewart, bo Ola konfrontowała o to Michała już w dwa tysiące piętnastym roku. Natomiast wtedy Michał zaprzeczał, że je rozesłał. Też to jest dla mnie dziwne, szczególnie, że panowie na podcaście skipnęli ten wątek i nie dopytali, czy było tego więcej i jaki charakter dokładnie miały te zdjęcia. A najciekawszym wątkiem, który najbardziej rozgrzał internet, jest zarzut, jakoby Boxdel kupił Oli mieszkanie w Warszawie za nagłą zmianę narracji.
Mówi się na mieście, i to na kilku miastach, że Olcia za występ u ciebie, czy za zmianę zdania, dostała od ciebie mieszkanie w Warszawie. Oczywiście, jeżeli nie, no to tobie zaprzeczył. Szkoda, że nie masz w tym momencie tej okazji.
Natomiast jako już padło to z ust szalonego reportera i nie zostało podparte żadnymi dowodami, oprócz tekstem, że ludzie nie uwierzyli jednoznacznie w tę teorię, jednak zaczęło pojawiać się dosyć sporo memów.
Mówi się na mieście.
Na przykład taka ładna miniaturka, jak Olciak pokazuje swoje nowe mieszkanie. Wardęga też sobie żartował z tego tematu na Instastory. I coś w tej kwestii wisiało w powietrzu, bo mimo wszystko ta nagła zmiana narracji Olciak była dosyć dziwna. W internecie zaczęły krążyć rzekome akty notarialne potwierdzające teorię z mieszkaniem. Po kilku dniach, kiedy padł ten zarzut, doczekaliśmy się oficjalnej odpowiedzi od Boxdela, gdzie wytknął między innymi niektóre fikołki informacyjne, na przykład te głosówki, które wyciekły w sprawie Wojtka Goli po nocnej przygodzie z tymi siostrami z Goats. I skomentował najważniejszy zarzut, czyli ten dotyczący kupna mieszkania dla Oli. Michał powiedział, że to nieprawda i byłby to z jego strony bezsensowny ruch. Skomentował też rzekomy akt notarialny, który wyciekł do internetu. Jak się okazuje, nie zgadzało się na nim jego nazwisko.
Pojawił się akt notarialny, gdzie pisze, że Olka dostała ode mnie darowiznę w postaci mieszkania. Nikt nie weryfikował tego, że w tym akcie notarialnym pisze, że jestem z domu Gralski. Jaki Gralski, kurwa? Z tej strony Buxton Gralski, deweloper mieszkań w Warszawie.
Boxdel uważa, że z Olą wystarczyło normalnie porozmawiać i tak rozwiązali sprawę bez żadnego przekupstwa. Michał też pacyfistycznie przyznał, że jego podejście do sprawy i robienie serialu o odbudowie własnego wizerunku i skupianie się wokół siebie było egoistyczne Bo powinien też zainteresować się ofiarami Pandory.
Ja jestem tego świadomy, że nagrywając The Goata skupiałem się głównie na sobie, na odbudowie wizerunku. Nie było to fair w obliczu całej tej Pandory, ponieważ ani razu nie wspomniałem o ofiarach, a tak naprawdę to właśnie oni powinni mieć największe wsparcie. Ja stawiałem się zbyt często w roli ofiary.
Pojawiło się też sprostowanie, dlaczego wypuszcza materiały przed moim filmem i tłumaczy to paniką, presją i chęcią szybkiego wytłumaczenia ludziom swojej perspektywy.
Strach i przerażenie przez to, co się dzieje, spowodowało, że zacząłem nagrywać swoje oświadczenia. Chciałem wytłumaczyć ludziom moją znajomość z Olciak, na jakiej zasadzie wtedy wszystko działało. Pierwszy materiał był no, bardzo słaby, bo był nagrywany pod wpływem olbrzymiej presji.
No nie byłem w jego skórze, ciężko się dziwić, że wtedy panikował i może tego nie chciał i nie było to intencjonalne, ale zaszkodziło to sprawie i można było poczekać, pewnie wtedy byłby lepszy odbiór jego pierwszego materiału. Ale czasu już nie cofniemy, materiały, których nie mogłem wam pokazać, mają służby, które rozwiązują całą sprawę. Istotnym dla mnie wątkiem była ta cała fotka Oli i Boxdel podtrzymuje, że w jej kwestii nie ma sobie nic do zarzucenia i nie rozsyłał żadnych nagich zdjęć.
Jeżeli chodzi o fotkę Olki, to tak jak mówiłem w materiale Poznajcie Prawdę, rozmawiałem z nią o tym. Był to głupi wybryk, który również mam sobie do zarzucenia i już się na ten temat wypowiedziałem na samym początku Pandora Gate. Jednak tak jak mówiłem,